Siemanko, tu Radzio, wy jesteście na kanale radzio Flat Out. Ja jestem na południu Hiszpanii, w Andaluzji, na wielkim finale Lamborghini Super Trofeo. Moi drodzy, powstają dwa filmy. Pierwszy właśnie oglądacie, ale drugi też trafił już na Motolab. Zachęcam, jeżeli nie znacie tego mojego drugiego kanału, żebyście również go obejrzeli. Tam dowiecie się, czym jest seria Super Trofeo oraz o oponach Hankook, które są używane w tej serii. Natomiast tradycyjnie, jak ma to miejsce na tym kanale, będzie mięcho. Będziemy rozmawiać o Lambo Super Trofeo i będzie też, mam nadzieję, ciekawostka w postaci szutrowego Lambo. Widzimy się za chwilę. Oczywiście tutaj jesteśmy, żeby oglądać wyścig Super Trofeo, ale to jest bardzo ciekawe, jest to oczywiście prototyp, czyli pojazd klasy LMP. Samochód, który został zupełnie bezkompromisowo zbudowany do ścigania, również do wyścigów długodystansowych. Tych różnic jest naprawdę dużo i pomimo, że jest to bolid zamknięty, właśnie ma dużo więcej wspólnego z bolidem typu single car niż z samochodem drogowym. Z tego miejsca warto by było opowiedzieć, jakimi samochodami ścigają się zawodnicy. Oczywiście jest to Lamborghini Huracan, ale czym jest tak naprawdę Super Trofeo w wersji Evo 2, bo to jest aktualna wersja na sezon 24. Oczywiście mamy tutaj V10. Jeżeli chodzi o napęd, to jest to interesujące, ponieważ Huracan występuje z napędem po prostu na 4 koła. Tutaj przedniego napędu nie mamy, więc jest to rasowa wyścigówka. Moc około 620 koni, waga 1270 kg. I generalnie Lamborghini Super Trofeo jest mniej więcej tym, czym dla Porsche 911 Cup. Oczywiście Lamborghini Huracan występuje jako auto klasy GT3, natomiast jest to samochód dużo bardziej rozbudowany pod względem aerodynamicznym i mocniejszym. Tutaj jest to taka hybryda auta drogowego i przygotowanego przez duże M do motorsportu. Dostaliśmy pozwolenie od mechaników, żeby obejrzeć bliżej i pokazać Wam, jak ten samochód jest zbudowany i co tutaj znajdziemy. Jeżeli chodzi o przód, no to przede wszystkim chłodnica, która jest pod kątem. Oczywiście jest to aspekt aerodynamiczny, powietrze wpada tutaj, wypada maską. W masce mamy Takie aspekty aerodynamiczne, które podbijają strugę, więc w miejscu otworu robi się podciśnienie, działa to bardzo dobrze. To, co jest interesujące, to to, że mamy tutaj wiatrak. Nie jest to standardowe, auta często klasy GT3, GT4 wiatraków nie mają, dlatego zwróćcie uwagę, że często jest tak, że jak zjeżdżają do depo, od razu są gaszone. Układ hamulcowy z systemem ABS, tutaj widzicie pompę od sportowego ABS-u Boscha. Sama pedaliera to jest pedal box na dwóch pompach. Rama tego samochodu, no bo Lambo tak jest zbudowane, jest tutaj seryjna, więc to nie jest karbonowy monokok, tak jak ma to miejsce w autach na przykład klasy GT2 czy innych samochodach, czy hypercarach, którego widzieliście przed chwilą. Przejdźmy dalej. Jeżeli chodzi o kolejne aspekty aerodynamiczne, to mamy splitter, mamy również kanarcy. To, co jest interesujące i to, co kiedyś ktoś się ze mnie śmiał, to fakt, że nawet tutaj w profesjonalnym motorsporcie splittery wykonuje się, moi drodzy, z dykty. To jest związane nie tylko z kwestiami performance'owymi, ale również z przepisami, ponieważ przy ostrym hamowaniu może dochodzić do tego, że splitter trze o asfalt. Wtedy rzeczywiście mamy największe podciśnienie pod samochodem i to pomaga przyssać się do ziemi. Jeżeli by tarło czymś aluminiowym, to oczywiście asfalt byłby niszczony. O hamulcach tutaj już opowiadałem, one są przepotężne. Mamy tutaj center lock, czyli przykręcanie koła na jedną śrubę. Zawieszenie tu jest Öhlins. Poprawcie mnie, albo później sam się poprawię, albo jest to model TTX, albo TPX, albo może wy w komentarzu zgadniecie, co to jest. Zawieszenie podobne do tego, co mamy w Miacie, czyli dwa wahacze, górny, dolny. To jest taki standard motorsportowy. Idziemy dalej. O podnośnikach już rozmawialiśmy. To, co jest interesujące, przynajmniej dla mnie, to ten próg, który trochę mnie to inspirowało przy budowie Lorda, żeby zrobić podobnie. Tutaj rzeczywiście też tak jest. W tym miejscu tworzy się strefa wysokiego ciśnienia, auto jest dociskane. Szyby oczywiście z poliwęglanu trochę przypominają te w rajdówkach, mamy takie lufciki. Tutaj mamy anteny do komunikacji z zespołem, ale też anteny GPS-u i tych anten jest kilka, więc domyślam się, że nie tylko chodzi o data logging, ale być może jest to również związane z samymi przepisami. Dalej, ten samochód bardzo fajnie wygląda od tyłu, bo właściwie silnik nie jest zabudowany. Trochę to mi przypomina KTM-a GT4, którym miałem okazję jeździć. Oczywiście to jest fajne, jeżeli chodzi o ochłodzenie samej jednostki.
Trzeba uważać, szczególnie na kierowców z tyłu, ponieważ każde dotknięcie innego auta w tył właśnie może kończyć się tutaj po prostu ukończeniem wyścigu, ponieważ nie mamy tutaj żadnej strefy zgniotu. O silniku już mówiłem, mamy tutaj V10. To, co jest fajne, to wlot powietrza bardzo podobny do tego, który jest w seryjnym STO. Czyli tutaj mamy strefę wysokiego ciśnienia, jest to wtłaczane do wolnosącego silnika, więc można się pewnie domyślać, że przy większych prędkościach występuje jakieś pewne doładowanie. Uff, nagadałem się, ale przy takich samochodach mogę rozmawiać bardzo długo. Kolejna kwestia to spoiler, który jest regulowany w kilku płaszczyznach. Możemy regulować sam kąt natarcia tutaj, ale widzę, że boczne lotki również są regulowane. Te aspekty tutaj, te chrapy pomagają usuwać ciepłe powietrze z koła. Chodzi nie tylko o chłodzenie hamulców, tylko również o wychładzanie opony. A jeżeli rozmawiamy o hamulcach, to zwróćcie uwagę, również tylne hamulce mają kanały powietrzne. Nie jest to standardowe, zazwyczaj w autach wyścigowych niższych klas robi się chłodzenie tylko przednich hamulców. To jest prawdziwy top end. Tylne zawieszenie to jest układ double A-arms, czyli podobnie jak z przodu, plus wahacz do regulacji zbieżności ten tutaj. Wszystko jest na unibolach. Widzę to pierwszy raz, więc razem z wami się uczę. Wygląda to bardzo ciekawie. Jeżeli chodzi o zaciski, to są monobloki, czyli podobne do tych zacisków, które produkuje N-Engineering, które ja z kolei mam w Lordzie. Widzę asymetrię tłoczków. To jest potrzebne, żeby było większe czucie na pedale hamulca. Jeżeli tłoczki miałyby taką samą średnicę, to hamowanie byłoby bardziej jak na klawiaturze. Tutaj łatwiej możemy wyczuć i łatwiej możemy przyhamować, co przy mniej przyczepnych nawierzchniach, kiedy jest mokro, bardzo mocno pomaga.
We recommend always a minimum cold pressure, but also a maximum cold pressure, a recommended hot pressure. Then, of course, according to the driver's skill, the weight of the car, the weather ambience, it might slightly change. But what's the key is the temperature, because you might reach the temperature in one way or another. If it's a faster driver, you need less air. If it is a slower driver, you need more air.
Okay, but what is the range of pressure recommended?
Target hot pressure is about 2.1 bar, 2.1, 2.15 for slicks.
Okay.
Cold pressure, we are something between 1.4, 1.5. Then you must start higher, get to the grid and bleed.
Okay.
Bleed means take out high air from it.
reduce the air from it on the grid before the race starts. But every team has its own strategy.
And what do you think, how many kilometers you can make with best performance on this tire?
With the best performance,
Let me jump in here. <laughs> Let me jump in.
yeah, I was,
We have one example on a Lamborghini in a long distance race. He finished one set with 524 kilometers.
Okay. Wow. Boom. The same size and the same compound.
Same size, same size.
Good.
yeah,
But this is the absolutely top of the tops.
Okay.
And we know the team principle very well, the engineer.
And driving very gentle, without sliding.
No, no, that was no, not gentle for sure.
but usually it's 60 minutes of pure racing.
Okay.
And it's not just for Hankook, it's for any manufacturer, because nowadays the format brings tire manufacturer to have a tire that lasts about 60 minutes, 60, 70 minutes.
Okay.
Because then you have to refuel if it is an endurance race, or if it is a sprint race, it's just 60 minutes race. So.
Okay. Tak jak wspominałem, o oponach więcej będzie na Motolabie, natomiast chciałem Wam pokazać pewną ciekawostkę i fakt, dlaczego opon typowo sportowych nie należy używać na co dzień. Zobaczcie, tutaj mamy rozgrzanego slicka, może inaczej, on był rozgrzany jakiś czas temu i auto po prostu zostało opuszczone na kratkę. I pamiętajcie, że tym między innymi różnią się opony typowo sportowe od opon drogowych, czyli na przykład UHP, że mieszanki sportowe potrafią się odkształcać. I to nie chodzi tylko o takie hardkorowe pokazanie jak teraz, ale często jest też tak, jak macie oponę zostawioną na nawet rajdowym slicku na dłuższy czas gdzieś w garażu, to opony robią się kwadratowe. Więc po to są też typowo wyścigowe opony do transportu, jakkolwiek to zabrzmi. Pokazywałem wam chyba 2-3 lata temu na Silesii, na Wośpie 992 GT3 było wyposażone w takie opony, żeby właśnie nie niszczyć opon, które mają być na zawody. Sam wyścig komentowałem na Motolab, więc się nie będę powtarzał. Natomiast pokłosie chciałbym wam pokazać. Bardzo dużo żółtych flag było. Tak myślę, że z połowa wyścigu to był safety car i trup sieje się tutaj gęsto. Wydaje mi się, że ten samochód jest po dzwonie z pierwszego zakrętu. Z tego, co widzieliśmy, to chyba cofnęło się prawe przednie koło. Teraz jest to naprawiane. Jeżeli chodzi o sam samochód, to tutaj warto powiedzieć, że nadwozie to nie jest monokok, tylko to jest konstrukcja podobna do tej, która ma miejsce w seryjnym Lambo. Oczywiście jesteśmy obudowani karbonem, ale ta sama rama, struktura jest seryjna.
Okay. Thank you. Very nice. Bye. To, co było interesujące, to, że jeździliśmy na oponach drogowych Hankook Ventus Evo. Nie były to sliki. I co było interesujące? Bardzo... Hej, tam jest Adaś jeszcze. Bardzo dobra kontrola w poślizgu nadsterownym, przynajmniej jeżeli chodzi o Huracana. Lataliśmy non-stop bokiem, ale auto miało zdecydowanie trakcję na napędzaniu się nawet w poślizgu. Ciekawostka, to są oczywiście motorhomy. Nie wiem, czy one są tutaj ustandaryzowane. Jeżeli chodzi o wielkość, to wszystkie wyglądają bardzo podobnie, ale ciekawostka będzie z Porsche, bo jeżeli chodzi o Carrera Cup i Super Cup, to to, co macie na serwisie, czyli namiot, to musi być ściśle określone regulaminem. Czyli jeżeli chcecie startować w takich ligach, musicie się dopasować do regulaminów i namiot rzeczywiście musi wyglądać tak, jak wymyślił to sobie organizator. Wiadomo, chodzi o niemiecką pewnie dokładność i żeby rzeczywiście wszystko wyglądało bardzo podobnie. Teraz tam z tyłu widzicie, są tak zwane hotlapy. My jesteśmy już po pierwszych przejażdżkach. Ja miałem okazję jeździć na prawym Huracanem. Maćku, ty czym jeździłeś?
No. <laughs> Nie wiem, jak to się czyta. Jak to się czyta?
Revuelto.
Revuelto?
Tak. No to dobrze, u mnie przyspieszenia były tak w okolicach, myślę, że 4 sekund, u ciebie?
U mnie jest 2,5 do setki.
No, czyli ten nowy supercar z V12.
Czuć.
Jeżeli chodzi o Huracana i prawy fotel, <laughs> jakby to określić, no nie było to coś, czego nie doświadczyłem w życiu. Fajny jest balans tego samochodu, trochę podobny do Miaty, zupełnie inaczej niż w 911, bardziej przypomina to Caymana. Fajnie, że mamy też przednią ośkę, bo ten samochód oczywiście chodzi slajdami, ale szybciej jakby wyjeżdża, nie pogłębia tego poślizgu. Było przyjemne, ale to, co mi się najbardziej podobało, to ten tor, Jerez. Naprawdę sztos petarda. Jeżeli byliście na Slovakia Ringu, to myślę, że ten tor bardzo wam przypadnie do gustu. To jest takie trochę połączenie Słowakii i Algarve. Mamy sporo przewyższeń, a ze Słowakią wspólne są szybkie i wolne zakręty. Bo tam jest tak, że rzeczywiście każdy zakręt jest inny. Na przykład na Brnie to mamy sekcję podobnych zakrętów. Tu mam wrażenie, że każdy z zakrętów ma inny charakter. No i porównując do Portugalii, to przewyższenia. Tu cały czas jest góra, dół, góra, dół. Fajne. Chciałbym kiedyś wpaść.
Kolejna ciekawostka Super Trofeo. Ciekawie tutaj wygląda Parc Fermé. Zazwyczaj jest tak, że auta po wyścigu zjeżdżają do jakiegoś zamkniętego obszaru. Tutaj jest tak, że pierwsze samochody, które ukończyły wyścig, po prostu zjeżdżają do swoich boksów, dostają taką kartkę Parc Fermé i tych samochodów nie można dotykać przez jakiś czas. Podobnie jest z autem Andrzeja Lewandowskiego, które dojechało na czwartym miejscu. Andrzej dojechał na czwartym miejscu. I inne samochody nie mają tej kartki, tam widziałem, pracowali przy nich mechanicy. Andrzej dojechał na czwartym miejscu i tutaj mamy informację, że tego auta nie należy dotykać.
Good.
First gear or second?
First is usually okay. Yeah, because you want to do a slow drift. Okay, full gas. Nice.
To było nowe Lambo wyścigowe z V12, rolkę wrzuciłem na Facebooka. Zapraszam Was na mojego Facebooka Radio Flat Out, na Instagramie też będzie dużo więcej tego, co się tutaj działo. Właściwie już jest. Ja z tego miejsca będę się z Wami żegnał. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o Lamborghini Super Trofeo. Cieszę się, że mogłem spróbować tego. Żałuję, że nie po szutrze, bo było to jedno z moich marzeń. Więc dalej mam jedno marzenie, kolejne marzenie do spełnienia. I co? Z tego miejsca będę się żegnał i gwarantuję Wam, że już niedługo, za kilka miesięcy na tym kanale będzie dużo, dużo motorsportu podobnego do tego albo do tamtego, co jeździ. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!